Ze sobą mam Maćka Stawiarskiego z firmy Veracomp. Maciek uczestniczy w P L N O G od wielu, wielu edycji, od drugiej edycji, więc już troszkę, troszkę czasu minęło. Cieszymy się, że kolejny raz jesteś z nami. Mam do ciebie kilka, kilka pytań. Zacznę od takiego pytania troszkę na rozluźnienie. W brandingu tegorocznej edycji występują trzy kolory: biały, żółty i fioletowy. Z którym z tych kolorów najbardziej się utożsamiasz i dlaczego jest to kolor fioletowy?
Utożsamiam się najbardziej z kolorem fioletowym, ponieważ sam ci go zasugerowałem. <laughs> Mianowicie, przepraszam. Eee, no a dlaczego? No bo od samego początku jesteśmy tutaj wraz z Extreme'em, którego mam przyjemność dystrybuować na terenie Polski nie tylko. A ponieważ jest to no, duży wyznacznik tego producenta, kolor sprzętu, dlatego no, cieszę się, cieszę, cieszę się, że jednym z tych kolorów jest fioletowy.
E, Powiedz mi, jak podchodzisz do spotkania P L N O G? Czy to jest dla ciebie stricte temat biznesowy, czy też traktujesz to jako swego rodzaju odskocznię, że możesz się spotkać z ludźmi, troszkę nie myśleć o w takich zwykłych jakby otoczce korporacyjnej, nie tylko garnitur, nie tylko, nie tylko taki strój bardziej oficjalny, tylko możesz troszkę bardziej luźnie spotkać się z, ze swoimi partnerami i klientami.
To znaczy traktuję właściwie dwójnasób, i biznesowy, i taki prywatny, ponieważ no, przyjeżdżamy ciągle, ponieważ jest warto z takiego bardzo biznesowego punktu widzenia. Ciągle przywozimy mnóstwo tematów, mnóstwo nowych inspiracji i, i po prostu nam się to ciągle opłaca. Natomiast no, ponieważ jesteśmy już tutaj któryś rok z kolei, wiele znajomości i, i zostało nawiązanych przez te lata, dlatego no, z chęcią też przyjeżdżam, żeby się spotkać z tymi ludźmi i w troszkę luźniejszej atmosferze również wieczorem z nimi porozmawiać i no, jakoś się podtrzymywać to, ponieważ nie zawsze jest czas jakby wszystkich odwiedzać w ciągu roku.
E, powiedz mi, e, wolisz, edy-, bo firma Veracomp ma siedzibę w Krakowie, wolisz edycję krakowską, nie musicie nigdzie wyjeżdżać e, dalej i wszystko na miejscu, czy wolicie pojechać jednak do Warszawy, e, troszkę, troszkę w kierunku bardziej stolicy Polski, gdzie, gdzie dużo innych firm ma, ma swoje, swoje siedziby? Która z tych edycji bardziej jest wam bliższa?
Pod kątem biznesowym właściwie nie widzę różnicy. Znam firmy, które chętnie przyjeżdżają na edycję krakowską, ponieważ jest im bliżej, głównie te firmy z południa Polski. Natomiast jest też dużo firm, które właśnie przyjeżdżają no, głównie z tego samego powodu geograficznego tylko do Warszawy. Natomiast Edycja krakowska i warszawska różni się troszkę z punktu widzenia prywatnego, ponieważ ja jadąc do Warszawy mogę troszkę bardziej się poświęcić klientom. Zwykle jestem tam już kilka dni, jak gdyby w dzień jest konferencja, wieczorami, nocami wiadomo, że, że też się spotyka z tymi samymi ludźmi i, i mam po prostu więcej czasu, nie muszę się martwić swoimi prywatnymi, prywatnymi sprawami, więc każda, każda z edycji ma swój urok, natomiast tutaj czuję się u siebie, więc jest, to jest ten plus.
W jakich innych wydarzeniach takich nogowych dla operatorów czy dla, dla vendorów bierzesz udział w, w Polsce, czy w ogóle bierzecie i jak P L N O G ma się na, na tle tych innych wydarzeń?
No staramy się odwiedzać wszystkie konferencje dla operatorów i to, i to takich większych, średnich i mniejszych I S P, kablówki. No mamy dość już właściwie pogląd na, na, na chyba wszystkie wydarzenia, które się dzieją. Każda konferencja jest inna, zrzesza różne, zrzesza innych uczestników. P L N O G jest największą, więc, więc również tutaj możemy spotkać te największe firmy. I ponieważ no ja akurat swoim, swoimi rozwiązaniami no mogę zaadresować każdą z tych grup. Każda dla mnie, każda konferencja dla mnie jest, jest, no jest czymś innym i na czymś innym się skupiam. Natomiast na P L N O G jest zdecydowanie najbardziej taką rozwiniętą i, i merytorycznie i również największa ilość dużych klientów na nią przyjeżdża, więc no, chociażby z tego punktu widzenia jest, jest no, najważniejszą konferencją w tym kalendarzu.
Gdybyś miał określić P L N O G jednym zdaniem, co byś powiedział?
Świetne miejsce, żeby spotkać świetnych ludzi.
P L N O G, jak zauważa wiele firm, to jest miejsce, gdzie, gdzie prowadzone są pewne rozmowy, dopinane są pewne interesy. Jest tu wiele miejsca na, na biznes i to, żeby osiągnąć pewne założone cele. Jak tak pójdziesz wstecz, popatrzysz na ostatnie pół roku, jaki jest największy sukces w Veracompu czy też Xstreamu, które osiągnęliście wspólnie? Jakie wdrożenie, co wam się udało zrobić, co, co, czym moglibyście się pochwalić?
Coś, co powstało na P L N O G-u, czy ogólnie?
Ogólnie, może być ogólnie.
Hmm, największe. Największe jest związane z projektem na Uniwersytecie Jagiellońskim. To jest, to jest bodajże największy w tym momencie temat, temat zrobiony na, na Xstreamie. I wolumenowo, i, i jak gdyby reprezentacyjnie, czy, czy jakość sprzętu, który, który tam poszła. No już właściwie są to naj, największe maszyny, naj, najbardziej, najświeższe, najbardziej rozwinięte, więc to jest taki naj, najważniejszy temat zrobiony ostatnimi czasy. Natomiast Jeśli chodzi o rynek operatorów, no jest cała masa, jest cała masa takich mniejszych tematów, które się zrodziły właśnie na P L N O G-u, czy, czy głównie na P L N O G-u i zostały gdzieś tam pociągnięte dalej już, już w takich spotkaniach. Także jest tego, jest tego bardzo dużo. Taki największy no to jest rzeczywiście ten Uniwersytet Jagielloński, natomiast, natomiast jest bardzo duża liczba takich mniejszych tematów, które, które się rodzą na P L N O G-u.
Mam jeszcze następujące pytanie. Miałem go w głowie i właściwie zapomniałem. Teraz staram sobie przypomnieć. <laughs> Miałem takie ładne pytanie do ciebie. Dobra, przejdę. A, już wiem. Dobra, przepraszam za to, mam nadzieję, że to się wytnie. Powiedz mi, kogo można spotkać na tej edycji P L N O G a? Z kim rozmawiasz i kto się na tej edycji pojawia, a kogo ci brakuje? Kogo powinniśmy zaprosić na kolejną edycję, żebyś ty jako nasz partner czuł się w pełni usatysfakcjonowany, że rzeczywiście masz osobę, z którymi chciałbyś porozmawiać, albo do których nie możesz, albo ciężko jest ci dotrzeć?
Tak, to ciężko powiedzieć. Bardzo ciężko, ponieważ no, będąc już dziewiąty raz, dziesiąty, <laughs> na P L N O G-u wiem, czego się spodziewać i, i to bardzo dużo rzeczy zostało, jakby rozwinęło się w czasie. Więc ciężko powiedzieć, kogo, kogo mógłbym spotkać. Rzeczywiście mogę wymienić całą listę prezesów i, i zarządów wielkich operatorów. Natomiast no myślę, że oni są mało zainteresowani technologią jako taką, która tutaj no, jest, jest głównym takim czynnikiem, czynnikiem rozwoju P L N O G a. Oczywiście można by tam stworzyć jakąś działkę stworzoną prawu, dedykowaną prawu i, i właściwie jak, jak operatorzy mogą się realizować, wykorzystując takie, a nie inną sytuację, taką, a nie inną sytuację prawną. Natomiast jest to powiedzmy jakiś tam pomysł, prawda? Czyli możemy rozszerzyć, rozszerzyć zakres, zakres P L N O G a o, o aspekty prawne, o, o nowe ustawy i, tego, i to, co się dzieje. No i wtedy myślę, że zarządy spółek również będą zainteresowane, żeby się pojawić i, i jakoś tam udzielać w panelach.
I tak na zakończenie jeszcze mam pytanie takie bardziej o, o stronę P R-ową i medialną. Wiemy o, dobrze, od siedemdziesięciu osób na pierwszej edycji do siedmiuset na, na, na tej dziesiątej czy jedenastej edycji. Wiemy, że P L N O G stał się sukcesem, że pocztą pantoflową, marketingiem takim szeptanym ten event rósł z edycji na edycję. W trakcie ostatnich naszych przygotowań coraz bardziej skupiliśmy się na tym, żeby trochę przyłożyć jednak wagę, znaczy na nacisk na tą otoczkę P R-ową i medialną. Jak podchodzicie do tematu? Czy uważacie, że, że to, co jest w tym momencie, jest w zupełności wystarczające i ludzie wiedzą o P L N O G-u? Czy powinniśmy jeszcze o tym bardziej e, głośniej mówić, czy to w dużych, czy mniejszych mediach i na przykład dużą, dużo większą wartość przykładać też do portali społecznościowych a la Facebook e, czy też Twitter? I w ogóle czy takie, takie portale was interesują i czy angażujecie się w ogóle w takie portale i na nich p-, p-, promujecie?
Jako konferencja dla operatorów myślę, że no taka ścieżka nie jest specjalnie skuteczna, no bo specjalnie wydaje mi się nie starać się adresować takich odbiorców indywidualnych, czyli, czyli szarego Kowalskiego, który może ma tą telewizję I P T V w domu i internet, ale no, technologia gdzieś tam jest daleko z tyłu, ma tylko mieć usługę i, i nic, nic go specjalnie nie interesuje, jak operator mu ją dostarczy, więc wydaje mi się, że środki, które używacie do dotarcia, są w porządku i, i no to widać. Nie spotkałem się chyba z osobą z branży, która by nie wiedziała, co to jest P L N O G. Więc wydaje mi się, że to jest to, co robicie, jest, jest zrobione dobrze pod tym względem. Czy jakieś sugestie? No właściwie nie przychodzi mi do głowy, co można by tu zmienić. Tak jak wspomniałem, takie środki dotarcia typu Facebook bardziej, bardziej pewnie sprawdzą się przy, przy, przy no, próbie dotarcia do odbiorcy indywidualnego, a nie do, nie do firm mimo wszystko operatorów.
Bardzo Ci dziękuję za tą krótką e, rozmowę. Mam nadzieję, że również ta edycja okaże się dla Was jako Veracomp, jako Xstream e, sukcesem i uda Wam się kolejne, nie tylko e, takie sukcesy jak U J, ale kolejne du-, duże, duże projekty e, wdrażać. No i mam nadzieję, że zobaczymy się na kolejnej edycji. Dziękuję bardzo. Był z nami Maciek Stawiarski z firmy Veracomp. Zapraszam Was na kolejny wywiad, który pojawi się już wkrótce.